A co jeśli przyszłość globalnej potęgi wcale nie zależy od armii czy potęgi gospodarczej, ale od czegoś znacznie bardziej podstawowego? Mówię tu o demografii. W tej analizie przyjrzymy się tezie, która może kompletnie wywrócić do góry nogami to, jak myślimy o przyszłości. No właśnie, pytanie brzmi, kto będzie rządził światem za 100 lat? To pytanie, o które ludzkość toczy spory od wieków. Ale odpowiedź może leżeć w miejscu, którego kompletnie byśmy się nie spodziewali.
I nie, nie chodzi tu o technologię, ani o bogactwo. Chodzi po prostu o ludzi. A mówiąc jeszcze prościej, o liczbę urodzeń. To właśnie jest centralna teza analizy, której się dzisiaj przyglądamy.
Okej, ale zanim pójdziemy dalej, musimy zrozumieć jeden absolutnie kluczowy termin. To wskaźnik zastępowalności pokoleń. Brzmi skomplikowanie? Wcale nie. Chodzi o to, że jeśli ta liczba wynosi 2,1, populacja jest stabilna. Ale jeśli spada poniżej 2,1, społeczeństwo zaczyna się kurczyć, a jeśli jest powyżej, rośnie. Prosta matematyka, prawda? Ale konsekwencje są po prostu gigantyczne.
No dobrze, w takim razie zobaczmy, jak ten wskaźnik tak naprawdę dzieli naszą planetę. Bo obraz, który się z tego wyłania, jest naprawdę uderzający. To są w zasadzie dwa kompletnie różne światy.
Widzimy tu wyraźny podział, prawda? Z jednej strony mamy te, powiedzmy, gorące strefy, głównie w Afryce subsaharyjskiej. Tam wskaźniki urodzeń są bardzo wysokie, często to po prostu konieczność, by przetrwać, a z drugiej strony te chłodniejsze regiony, Ameryka Północna, Europa, Azja Wschodnia, tutaj wskaźniki są dramatycznie niższe. To odzwierciedla, no cóż, zupełnie inną rzeczywistość.
Okej, ale dlaczego tak właściwie się dzieje? No cóż, według tej analizy w krajach uboższych wysoka dzietność to często po prostu sprawa przetrwania. Ale w tych bogatych społeczeństwach, gdzie tej presji już nie ma, posiadanie dzieci staje się świadomym wyborem. Wyborem, który często jest odkładany albo wręcz porzucany. Kariera, koszty życia, no i, co tu dużo mówić, indywidualizm.
Żeby zobaczyć, do czego prowadzi taka niska dzietność w praktyce, spójrzmy na najbardziej, ale to najbardziej ekstremalny przykład na świecie. Lecimy do Korei Południowej, a jej przyszłość według tej analizy maluje się w naprawdę ciemnych barwach.
Spójrzmy na tę liczbę. 0,7. To jest po prostu szokujące. Pamiętajmy, próg zastępowalności to 2,1, a tu mamy 0,7. To oznacza, że populacja Korei Południowej nie tyle się kurczy, ona dosłownie zapada się w sobie. Z każdym pokoleniem jest ich coraz, coraz mniej. Ta oś czasu pokazuje, jak ten upadek ma wyglądać. Dziś wszystko jeszcze jakoś wygląda, ale już w 2040 zaczyna się problem. Liczba emerytów zaczyna przewyższać liczbę młodych ludzi. Do 2060 siła robocza kurczy się niemal o połowę. A 2100?
Cóż, dochodzimy do czegoś, co autor analizy nazywa społeczeństwem zombie. Kraj, w którym przytłaczającą większość stanowią emeryci i praktycznie nie ma komu pracować. I żeby było jasne, jak poważna jest sytuacja, posłuchajmy tego cytatu od profesora, na którego analizie bazujemy. Do 2040 roku Korea Południowa może stanąć w obliczu upadku jako państwo. Perspektywy są całkowicie beznadziejne. Mocne słowa, prawda? To nie jest jakaś tam powolna erozja. To wizja totalnego załamania systemu.
Ale chwila. Czy to oznacza, że wszystkie bogate kraje są skazane na ten sam los? Otóż nie. Okazuje się, że jest jeden, jedyny wyjątek. Zaawansowany, technologiczny, bogaty kraj, który kompletnie, ale to kompletnie wymyka się temu trendowi.
Zastanówmy się na moment. Który kraj mógłby to być? Może Stany Zjednoczone? Któreś z państw Skandynawii? No cóż, dane pokazują coś zupełnie, ale to zupełnie innego. Popatrzmy na ten wykres. On doskonale to pokazuje. Na samym dole mamy Koreę Południową, trochę wyżej Stany Zjednoczone, które i tak są poniżej progu. A potem jest Izrael z wynikiem 2,9. To jest daleko, daleko powyżej progu zastępowalności. I to jest jedyny taki przypadek wśród wszystkich krajów rozwiniętych. I tym sposobem dochodzimy do, no cóż, dość zaskakującego wniosku tej całej analizy. Jeżeli faktycznie demografia jest kluczem do przyszłości, to Izrael, patrząc czysto na dane, ma po prostu ogromną, strategiczną przewagę.
No dobrze, ale dlaczego? Co takiego dzieje się w Izraelu, który sprawia, że jest aż tak inny? Przecież to nowoczesne, bogate i zaawansowane technologicznie społeczeństwo, tak jak inne. Skąd ta różnica?
Ta tabela, która opiera się na analizie profesora, świetnie to wyjaśnia. Zobaczmy. Na Zachodzie i w Azji Wschodniej dominuje, powiedzmy, materializm i indywidualizm. Dzieci to często kalkulacja ekonomiczna. W Arabii Saudyjskiej to obowiązek religijny, ale hojnie wspierany przez petrodolary. A Izrael? Tutaj, według tej analizy, w grę wchodzi coś zupełnie innego – przetrwanie narodowe, patriotyzm. W Izraelu, jak wskazuje źródło, posiadanie dzieci to coś znacznie więcej niż tylko osobista decyzja. To jest postrzegane jako akt patriotyczny, jako wkład w przetrwanie całego narodu w, no cóż, bardzo trudnym otoczeniu. To poczucie wspólnej walki, wspólnego losu tworzy niesamowicie silną motywację, żeby inwestować w przyszłe pokolenia. I to, w połączeniu z otwartym, innowacyjnym społeczeństwem, tworzy naprawdę unikalną mieszankę. Oczywiście ktoś mógłby teraz powiedzieć: zaraz, zaraz, a co z Arabią Saudyjską? I słusznie, tam dzietność też jest wysoka, ale jest jedna zasadnicza różnica. Ich model opiera się na bogactwie z ropy, a to jest model, no cóż, dość kruchy. Zależy od jednego surowca, a nie od siły i innowacyjności samych ludzi.
No dobrze, więc do jakiego wniosku to wszystko nas prowadzi? Jaka jest ta ostateczna lekcja, która płynie z tej całej demograficznej układanki?
Główny wniosek tej analizy jest taki. W długiej perspektywie o przetrwaniu narodu nie decyduje bogactwo, nie decyduje PKB, decyduje coś znacznie głębszego. Coś, co można nazwać niematerialistyczną wolą istnienia. Wspólne wartości, poczucie celu. To jest ta siła, która sprawia, że ludzie chcą inwestować w przyszłość, po prostu mając dzieci. To wszystko zostawia nas z jednym, ale za to fundamentalnym pytaniem. Skoro wydaje się, że samo bogactwo prowadzi do, demograficznego samobójstwa, to co tak naprawdę daje społeczeństwu tę siłę, tę wolę przetrwania i rozwoju na kolejne pokolenia? To pytanie, z którym warto zostać.